Można powiedzieć, że mieć taką kobietę obok siebie to zaszczyt. Nie tylko ze względu na urodę, ale na posiadaną wiedzę. Ja powiem tak, jako jedna z nielicznych, jeżeli nie jedyna ze znanych mi kobiet, wiesz, z jakiej odległości strzela się rzut karny?
Dziękuję.
Doskonale potrafisz wytłumaczyć, na czym polega spalone, a do tego nigdy w trakcie meczu nie pytasz, w jakich strojach grają nasi. Powód tych twoich nadzwyczajnych zdolności jest w zasadzie prosty. Jesteś piłkarką nożną i to nie byle jaką. Dzisiaj rozmawiamy z Nikolą Karczewską, z zawodniczką jednej z czołowych lig światowych, zawodniczką angielskiego klubu. Powiedz mi i nam, jak to się zaczęło, ale jeszcze zanim zaczniesz, powiedz, czy częściej chodzisz w butach na szpilkach, czy w piłkarskich korkach?
Nie chodzę w butach na szpilkach, bo jestem za wysoka, <laughs> ale tak, korki mam na sobie codziennie i zaczęło się w sumie od kopania z bratem, tak mi się wydaje. Ciężko powiedzieć, ale od samego początku po prostu ciągnęło mnie do tej piłki dzięki tacie, bratu i tak.
Nie było tak dawno, bo ty jesteś młodą dziewczyną, rocznik 99, jeżeli się nie mylę?
Mhm. Dokładnie.
Mieszkanką Zielonki, co jest ciekawe.
No.
A gdzieś tam wyczytałem, że swoje pierwsze piłkarskie zajęcia rozpoczynałaś w niedalekiej Ząbkowi Ząbki.
Tak, ale najpierw zaczynałam z panem Piotrem Wyszyńskim.
Mhm.
W Zielonce mieliśmy przez chwilę taką, można powiedzieć, taki mały klub, jakby nie było, i pamiętam, że zaczynałam tam na początku, nawet na bramce stałam, ale to było chwilowe. I tak w Ząbkowi zaczynałam już taką bardziej zaawansowaną karierę i tak, mega wspominam ten czas, bo no wtedy postanowiłam już w swojej głowie, jak i na boisku, że pójdę w profesjonalizm i będę chciała być piłkarką.
Jako młoda dziewczynka już tak postanowiłaś?
Tak.
A chłopcy nie wytykali ci koledzy z klasy palcami, że lepiej od nich kopałaś tą piłkę niż oni?
Właśnie to jest bardzo dziwne, bo często zadaje mi się to pytanie, ale ja bardzo dobrze wspominam osoby z Zielonki, moich kolegów i wszystkich, których spotkałam na drodze, jak graliśmy na Orliku w Zielonce co tydzień razem też z moim tatą i jego znajomymi. To samo, no.
Każdy chciał być w twojej drużynie.
<laughs> Później tak. Ale nie, ja naprawdę bardzo miło to wspominam i wszystkich moich znajomych właśnie, którzy ze mną kopali piłkę w Zielonce i serdecznie ich pozdrawiam, bo no do dzisiaj mi kibicują.
Tam uczyłaś się techniki.
No, wszystkiego i siły, bo z chłopakami to zawsze tak silniej, nie?
Mhm, mhm. I od początku, bo powiedziałeś, że rozpoczęłaś karierę od pozycji bramkarza.
No tak.
Czyli wzrost pomagał, ale brakowało ci siły, czy nie chciałaś po prostu biegać?
Nie, po prostu z bratem jak grałam, to często stawałam na bramkę i chyba tak jakoś tak.
Starszy brat. Nie ma się czemu dziwić.
<laughs> I jakoś tak było, ale szybko to zmieniłam, bo chciałam strzelać.
Mhm. Teraz jesteś napastnikiem środkowym?
Tak. Tak, dziewiątka typowa.
Czyli Lewandowski w spódnicy.
No, można tak powiedzieć. <laughs>
No to porozmawiamy trochę o tych twoich zainteresowaniach, że tak powiem, już jeszcze może nie zawodowych, ale przygotowaniach do tych zawodowych.
Mhm.
Po Ząbkowi?
Ząbkowi był SMS Łódź. Przeszłam tam, byłyśmy na Mistrzostwach Polski z Ząbkowią i dostałam propozycję od prezesa Janusza Matusiaka, którego też serdecznie pozdrawiam, żeby spróbować i przejść. I to było bardzo ciekawe, bo ja rzadko kiedy chciałam wyjeżdżać z domu, a po prostu dostałam tak jakby tą ofertę i no po prostu powiedziałam mojemu tacie, że idę tam i podjęłam decyzję w swojej głowie od tak.
Mhm. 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 A to było jeszcze amatorskie zajęcia. Za stypendium podejrzewam.
Tak. No tak. To była jeszcze gra taka amatorska, no bo to było pierwsze liceum.
Mhm. Mhm.
No więc wcześniej dosyć.
No chyba w tamtych czasach jeszcze nie było zawodowej ligi w Polsce, prawda? Była? Mhm.
Była zawodowa liga, ale no te młodsze dziewczyny to nie grały tak profesjonalnie, można było powiedzieć.
Mhm. Mhm.
A teraz no młodsze dziewczyny mogą być normalnie na kontrakcie i tak dalej, więc inne czasy.
Mhm. Mhm. W Łodzi długo grałaś?
4 lata. No, dość długo.
To jest klub, który dał ci najwięcej?
Myślę, że bardzo dużo się tam nauczyłam i zobaczyłam, jak ta piłka funkcjonuje na takim bardziej profesjonalnym poziomie i tak, można powiedzieć, że mega dużo się tam nauczyłam i poznałam bardzo fajne, wartościowe osoby i piłkarki i też no, trenerów i pierwszy raz dostałam powołanie do kadry z SMS-u, więc no, dużo, dużo mi dali, można powiedzieć.
Były sukcesy z SMS-em?
Tak, Mistrzostwo Polski w kategorii U19 i Królowa Strzelczyń U19 i tak, i byłyśmy też w Ekstralidze tam w środku tabeli, więc to też dla SMS-u był sukces, bo one awansowały też jakoś, jak przeszłam tam.
Po SMS-ie była Łęczna.
Wręcz na 2 lata.
Mhm. I jak?
No to był jeszcze wyższy, tak.
Poziom jeszcze wyższy. Półprofesjonalizm. Mhm.
<laughs> Nie no, tam już można powiedzieć, że było profesjonalnie i I tak większe też pieniądze się pojawiły, można by powiedzieć, że tak bardziej się poczułam, że już mogę być na swoim.
Mhm.
No i też miałam piłkarki wokół siebie, które były starsze i bardziej doświadczone i kadrowiczki, więc no można powiedzieć, że to było bardziej profesjonalne.
A jak się czułaś w takim zamkniętym świecie? Bo to jest zamknięty świat, mała, mała społeczność kobiet, które uprawiają dość egzotyczną, jak na polskie warunki, <laughs> dyscyplinę sportu.
Mhm.
No bo jest egzotyczna. Na całym świecie rozwija się bardzo szybko i mówiąc o zawodniczkach, ale i o publiczności, która coraz chętniej kocha albo kieruje się w tę stronę.
Tak, dobrze nazwane, no. Mhm.
U nas to jakoś rodzi się, to znaczy to już jest urodzone, bo chyba kobieca piłka nożna w Polsce też osiągnęła wiek, z tego co się nie mylę, ale trudno jej się przebić.
Tak. Mhm.
I właśnie powracając do tego pytania, jak ci się jako młodej dziewczynie działało, żyło w takiej właśnie grupie zamkniętych? Miałeś same rówieśniczki, bo podejrzewam, że były zawodniczki w różnym wieku, prawda?
Tak, tak. Od razu jak przeszłam tam do SMS-u, to były też dziewczyny starsze, tylko ja przychodząc do SMS-u złapałam od razu kontuzję, zerwałam więzadła krzyżowe, co też jest dosyć ważnym punktem, bo przez 10 miesięcy nie grałam w piłkę. Ale tak, no, były dziewczyny o różnym wieku i powiem, że odnalazłam się w tym, bo ja po prostu od samego początku wiedziałam, po co tam jestem, czego chcę i no, nie przeszłam tam do towarzystwa, ale no, towarzystwo okazało się też fajne i potrafiłam się odnaleźć w tym gronie starszych i młodszych osób i do dzisiaj mam kontakt z wieloma dziewczynami.
Powiedz mi, w Łęcznej to ty więcej czerpałaś od tych koleżanek zawodniczek, czy one od ciebie? Czy twój poziom, twoja technika, twoje zdolności były już na tyle wysokie, że byłaś w stanie porównywać się z tymi najlepszymi w drużynie?
Ja do Łęcznej przyszłam, jak miałam 20 lat, no więc też no, kilka lat temu można powiedzieć 4.
To jest taki średni wiek dla zawodniczki?
Nie, średniej troszkę bym powiedziała, że więcej to jest.
Nie?
No, można by powiedzieć, że byłam młoda.
23. Mhm.
Ja cały czas patrzyłam pod pryzmatem tego, czego się mogę nauczyć. Nie przyszłam tam myśląc, że jestem najlepsza i tak dalej.
Mhm.
I myślę, że właśnie Łęczna była też takim progiem, gdzie po prostu poszłam w górę mentalnie i tak, można powiedzieć, że się dużo w pierwszym roku bardzo wiele się nauczyłam od dziewczyn i wtedy myślę, że dorównałam tak jakby do ich poziomu.
Sukcesy w Łęcznej jakieś?
Mistrzostwo Polski i Puchar Polski, więc dublecik fajny.
Ale odpadła najlepsza strzelczyni.
Tak. Znaczy w Łęcznej najlepszą strzelczynią była Ewelina Kamczyk, pamiętam, a ja byłam od razu za nią i tak było właśnie te 2 lata, że dobrze, dobrze nam.
Mhm. Mhm.
Nam szło.
I Łęczna była dla ciebie taką odskocznią, prawda? Bo to był ostatni klub w Polsce, w którym grałaś.
Tak. Nie, Łęczna była, ja wiedziałam, że po Łęcznej chcę wyjechać za granicę, miałam już taki plan, można <laughs> powiedzieć.
Będąc w Łęcznej już pojawiały się oferty ze strony reprezentacji?
Nie. To było tak, że w drugim roku grałyśmy Ligę Mistrzyń i grałyśmy, chociaż tak, pojawiły się. W pierwszym roku też grałyśmy Ligę Mistrzyń i no, <laughs> super, że grałyśmy właśnie Ligę Mistrzyń i pojawiły się oferty z Holandii, z Twente, pamiętam też z Bekistasu, jakoś tak.
Ja to gdzieś wyczytałem. <laughs> Turecki.
Tak, i bo tam grałyśmy właśnie Ligę Mistrzyń z tymi dwoma klubami i w następnym roku też grałyśmy, tylko że grałyśmy z Paris Saint-Germain z Francji. I wtedy właśnie pojawiły się oferty, to znaczy podpisałam kontrakt z agencją, która można powiedzieć jest trochę półfrancuska.
Czyli z menadżerem, dobrze rozumiem?
Tak, który jest Francuzem, ale mieszka w Stanach aktualnie i właśnie dzięki temu udało mi się pojechać, dostać ofertę taką, jaką chciałam, można powiedzieć.
Mhm. Powróćmy jeszcze do spraw reprezentacji. Jak to się stało, że tam trafiłaś?
Tak. Ogólnie to dostałam już ofertę wcześniej, że zainteresowanie jak z U17, jak Nina Patalon była trenerką.
Mhm. Mhm.
Później byłam w U19 u Marcina Kasprowicza i tam się tak jakby też wszystko zaczęło, że tak przeszłam z U19 później na A, że pierwszy raz pojechałam z kadrą A do Turcji i jakoś to tak poszło schodkowo.
W twojej karierze reprezentacji Polski miałaś jeden mecz, o którym chciałbym, żebyś powiedziała trochę więcej, bo to się okazuje, co też wyczytałem, że w jednym spotkaniu potrafiłaś strzelić więcej bramek niż Lewandowski.
Ojej, to był po prostu mecz.
Czyli 6.
<laughs> To był mecz marzenie, można by powiedzieć, bo pierwszy raz dostałam tak jakby zaufanie od trenerki, że grałam w pierwszym składzie.
To był debiut w pierwszym składzie?
No, tak.
No to faktycznie.
I no po prostu podeszłam do tego tak, że chciałam grać i byłam mega najarana na ten mecz w środku, że chciałam po prostu grać, chciałam wygrać ten mecz. Nie myślałam o tym, że chcę strzelić 6 bramek, ale po prostu co dawałam strzał, to wchodziło i no to mecz marzenie naprawdę, no.
Się zrobiło 12, z czego 6 twoich, tak?
Tak, <laughs> no. Czy tam chyba no, 2 asysty, czy coś takiego, więc nie, to był cudowny mecz w moim wykonaniu i naszej drużyny.
12. Mhm. Ale to nie jedyne bramki, które udało ci się strzelić w reprezentacji. Jest ich więcej, prawda?
Mhm. No tak, jeszcze te następne, w tych eliminacjach z Norwegią strzeliłam. Tak grały, pamiętam, Ewa mi podała i tak strzeliłam. No też to był fajny mecz. Naprawdę pokazałyśmy, że możemy grać z tymi najwyższymi na bardzo dobrym poziomie.
Ja myślę, że To, że zostałaś zauważona nie tylko w Polsce, zdecydowanie stanowiło o tym, że złożono ci ofertę z klubów zagranicznych, prawda? No ale jeżeli słyszę z twoich ust, padają nazwy PSG, czy inne zespoły tureckie, czy francuskie, no to naprawdę trzeba być ambitnym i chcieć w tych zespołach występować.
No tak.
Ty pojechałaś na pierwszy swój kontrakt do Francji, tak?
Tak, do Francji, do Fleury.
Mhm. Mhm. Tam trochę grałaś.
No tak. Tak, grałam rok.
I jak?
I no ja Francję...
I znowu sukces.
To...
<laughs>
<laughs> No Francję dobrze wspominam, tak, bardzo, bardzo dobrze mi się tam grało i miałyśmy fajną drużynę i fajnego trenera i po roku dostałam propozycję z Ligi Angielskiej, w której zawsze chciałam grać, bo to jest najbardziej profesjonalna liga.
Czyli bardzo mile wspominasz pobyt we Francji.
Tak.
A dlaczego tylko roczny kontrakt? Miałaś tak podpisany, czy po prostu podjęłaś decyzję, nadarza się okazja, idę do Anglii?
Myślę, że z tego co pamiętam, to rozwodziłam się nad rokiem albo dwoma i postanowiłam pójść na rok spróbować.
Mhm.
Taki był zamysł tego i mój menadżer też był za tym, żeby podpisać na rok. Więc tak, spróbowałam i dostałam ofertę, więc też łatwiej było przejść.
Dobra, to teraz takie pytanie troszkę z innej strony. Jak to jest, że młoda dziewczyna, młoda, zdolna, z państwa, które w Europie jest gdzieś, myślę, około 30. pozycji w rankingu, trafia jako pierwsza Polka do drużyny angielskiej, no i prym w niej wiedzie, że tak powiem.
Mhm.
Jak to się robi?
To jest tylko i wyłącznie ciężka praca, myślę. Ja od początku, kto mnie zna, kto ze mną grał, czy w Ząbkowi, czy w SMS-ie, wie, że ja zawsze po prostu chciałam grać w piłkę profesjonalnie i wiedziałam, że chcę po prostu wyjechać i też tak jakby no, promować Polskę, jakby nie było.
My 15 minut rozmawiamy o twojej karierze, w tym 10 o tym, że na zachodzie, ale jeszcze nie padła nazwa klubu, którego jesteś obecnie zawodniczką. Ja bardzo proszę, pochwalę.
Tottenham. <laughs>
Ja myślę, że bardzo wielu Polaków marzy o tym, żeby chociaż przez chwilę usiąść tam na trybunach i popatrzeć.
Jest wielu Polaków, którzy są mega kibicami, bo często piszą do mnie i też są różne strony, nie wiem, na Instagramie czy coś, gdzie są fankluby i to jest naprawdę cudowne.
I krzyczą: Nikola? <laughs> Nicole!
<laughs> Nie wiem, rzadko słyszę, ale może.
Mhm. No tak, głównie zajmujesz się graniem, prawda?
No.
Powiedz parę słów o angielskiej lidze, no i o twojej funkcji, jaką pełnisz w zespole.
Angielska liga kobieca jest najbardziej no, rozpoznawalna i profesjonalna. Każdy zespół jest pod dużym zespołem, czyli takim jak Tottenham, Arsenal, Chelsea. W lidze francuskiej to też jest takie mieszane, na przykład jest Paris FC, oni tam nie są w tej najwyższej, tak mi się wydaje. I To jest po prostu no, liga, w której jest naprawdę mega rozwinięty ten sport kobiecy, jeśli można to powiedzieć. Przychodzi 90 tysięcy osób na mecz.
Kolebka futbolu, nie ma się czemu dziwić.
Tak. Tak, no Anglia żyje też futbolem, no tam nie ma znaczenia, czy jesteś facetem, czy kobietą, tylko czy grasz w piłkę dobrze.
Też są takie tłumy wielbicieli?
No, tak.
Tak?
Tak.
Mówiłaś przed naszą rozmową, że potrafiło na stadion przyjść 80 tysięcy ludzi, tak?
Tak. No, tak jak mówię, że na Pucharze ostatnio jak grał Manchester United tam z Chelsea bodajże 88 tysięcy ludzi. Jak my grałyśmy z Arsenalem na męskim stadionie, przyszło 80% obłożenia z stadionu, więc no naprawdę tam po prostu piłka jest na zupełnie innym poziomie, można by powiedzieć, i marketingowym, i idziesz po prostu sobie do sklepu, do Nike'a, to masz normalnie plakaty z piłkarkami.
Szuka swojej nowej drogi zawodowej. Dosyć duże zaskoczenie. Uwaga, bo teraz Weronika Zawistowska biega pole karne, szansa na wyrównanie Zawistowskiej.
Piłkarki są tam jak piłkarze, no gwiazdami, można by powiedzieć, te stopu, powiedzmy angielskiego czy coś, to naprawdę no, tam już się robi grubo.
Tottenham w tegorocznej edycji ligi zajął miejsce gdzieś w środku tabeli, dziewiąte chyba, jak się nie mylę.
Tak, ósme chyba zajęłyśmy, ósme, dziewiąte, no.
Jakoś tak, ale to jest jednak drużyna z potencjałem.
Tak. W tym sezonie było wiele takich różnych no, rzeczy, które zadziałały na to, że byłyśmy ósme, czy tam dziewiąte, ale no mamy mega duży potencjał, mega dobre piłkarki i też no, ta drużyna osiągnie wiele, tak mi się wydaje, tylko trzeba po prostu dać nam czas i na zgrywanie się, bo to też nie jest łatwe.
Tu masz kontrakt na jak długo podpisany?
2 plus, no 2 plus 1.
Z możliwością przedłużenia, tak?
Tak.
Mhm.
Mhm.
Czyli ja rozumiem, że na kolejny sezon zostajesz w Tottenhamie.
Najprawdopodobniej tak.
Albo w Realu Madryt.
<laughs> Ora.
A chciałbyś przejść? Spróbować hiszpańskiej piłki?
Nie, no nie mogę takich rzeczy mówić, ale Real, no to zawsze kibicowałam Realowi Madryt i no Benzemie, Ronaldo, no tej erze to po prostu dobrze, że mój brat tego nie słucha, bo no on jest, no tak.
To jest twój ukochany klub? Tak. W lidze angielskiej zdecydowany prym od lat wiedzie Chelsea. To jest taka drużyna, no, o poziom chyba wyżej niż pozostałe te kluby, prawda?
Mhm. No, tak.
Ona jest w zasadzie na poziomie zespołów ze szczytów Ligi Amerykańskiej czy szwedzkiej, bo to chyba Szwedki jeszcze są dobre, Skandynawki w ogóle w te działania.
No.
Czy to jest tak, że widzisz takie możliwości, żeby drużyny z trzeciego czy z dziewiątego miejsca były w stanie z Chelsea powalczyć jak równy z równym?
Myślę, że teraz to się wyrównuje w takim sensie, że jeszcze kilka lat temu można było powiedzieć, że dwie, trzy drużyny są na topie i no, wygrywają po 6-0 i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
We Francji było to samo, że było PSG i Lyon i nie było podjazdu do nich, a teraz no po prostu grają drużyny z Z dolnej tabeli, można powiedzieć, że z dolnego miejsca z tabeli i potrafią no, mieć z nimi remisy i tak dalej.
No.
I to też jest ciekawsze dla kibiców, dla oglądania, że po prostu oglądasz te mecze i one stają się równe, aczkolwiek no Chelsea i Arsenal to są naprawdę drużyny, teraz Manchester United, Manchester City, tak jak mówię, to się wyrównuje, ale no te drużyny naprawdę dobrze grają w piłkę.
Ja sobie teraz przez chwilę tak pomyślałem, że to 8. miejsce na zakończenie ligi wynika może z faktu, że ty masz kontuzję. Gdybyś grała, byłoby znacznie lepiej.
No miałam kontuzję troszkę mi to pokrzyżowało plany i
To się ciągnie.
no można powiedzieć już, że nie.
Już koniec.
Że tak, że
Ale już normalnie trenujesz? Powróciłeś do treningu?
tak. Ogólnie to trenowałam mieszanie, to nie było tak, że nie trenowałam, tylko no zdarzyły się mecze tak jak ostatnie, tam dwa mecze, że nie byłam w składzie meczowym, ponieważ no, miałam problem z tą dwójką, aczkolwiek no to wszystko jest do ogarnięcia i teraz się czuję dobrze, trenuję i jest okej.
Gdyby przyszło określić sobie samej, w czym jesteś najlepsza? Technika, nie wiem, szybkość, co uważasz za swoje cechy motoryczne, które w tobie są najlepsze, które cię wyróżniają spośród innych zawodniczek?
Ja zawsze, można powiedzieć, wyróżniam się fizycznością, że
Jesteś szybka? Sprawna?
jestem szybka, nie jestem najszybsza, ale jestem bardzo mocna jako dziewiątka.
Mhm. No bo musisz.
No muszę, ale mogłabym być taką fałszywą dziewiątką, ale jestem po prostu taką dziewiątką.
Potrafisz się rozepchać
Od zawsze lubię grać tyłem do bramki, lubię mieć zawodnika na plecach. No lubię być po prostu...
i ogarniesz piłkę przed sobą wtedy, stojąc tyłem do bramki, tak?
No <laughs> tak.
Czyli to masz takie cechy, o których mówią, że u Lewandowskiego są najlepsze, prawda?
Tak, no
Czyli tyłem do bramki i sobie pogrywam jak chcę.
tak.
A powiedz mi, noga lewa, prawa?
Obie?
Tobie?
<laughs> Ale nie, no prawa jest mocniejsza.
Prawa jest, wodzi prym, tak?
Mhm.
Ale lewa to też nie jest dostawką.
Tak, lewa też daje radę. No nie, jest okej.
A procentowo ile? 70 do 30 bramek z prawej nogi?
No teraz się to zmienia trochę.
Tak? A głowa jak?
Tak, no głowa jest okej, ale jeszcze do wypracowania.
Ale wzrost też masz pożądalo.
Tak, no wzrost to też jest mój atut, no. Tak jak mówię, no ta fizyczność jest dobra.
Sezon kiedy ci się zaczyna? We wrześniu, tak?
Tak, ale 7 sierpnia wracamy do treningów drużynowych.
Mhm. Mhm. Czyli co, pierwszy skład na stałe, król strzelców ligi.
No. Tak jest plan. <laughs>
No i daj Boże, żeby tak było. Dzisiaj na zakończenie rozmowy wspomnimy również o tym, że nadarza się okazja do tego, żebyś podpisała koszulkę, złożyła autograf na koszulce Tottenhamu.
Tak.
Koszulka zostanie przekazana na charytatywną aukcję, na zbożny cel pomocy Oliwce.
Mhm. Tak.
Tobie życzymy samych dalszych sukcesów, spełnienia wszystkich marzeń, wyrównania tych nóg lewej i prawej, no żeby głowa <laughs> pracowała.
Dziękuję. Głowa też.
I spotykamy się, rozumiem, za rok już z członkinią innego zacnego klubu, niekoniecznie angielskiego, niech to będzie Hiszpania.
Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję serdecznie.
Zapraszam Was na festyn w sobotę w Ząbkach, gdzie przekażę tą koszulkę dla rodziców Oliwki na licytację. Będę tam też osobiście, więc możemy się zobaczyć. Do zobaczenia.